Hej, siemano, z tej strony Arhenox. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym luźnym vlogu. Ten luźny vlog będzie trwał 4 minuty, ale po prostu będę robił takie przerwy. Będę włączał sobie pauzę w kamerze i ten. To mam nadzieję, że taki luźny vlog wam się spodoba, bo naprawdę się bardzo staram nagrywać na YouTube. Dzisiaj wrzuciłem nowy odcinek na kanał. Tak, wrzuciłem nowy odcinek na kanał. To polecam wam wbić. Ja wam powiem, że naprawdę to ma być niezła pogoda, bo ma być od teraz tego weekendu chyba, albo przyszłego tygodnia bardzo ciepło ma być, liczcie na to, że będzie bardzo dużo filmów i nawet w okresie wakacyjnym będę nagrywał dużo filmów, tak, będę nagrywał dużo filmów, bo po prostu mam teraz bardzo fajne pomysły na vlogi, tak na luźne vlogi, jakie tam tytuły dawać, tak jak po prostu tam tytuły dawać, żeby fajnie to się oglądało. I tak, no nie wiem, za 5 minut zrobię taką przerwę, raz, dwa i ten, no wam powiem to, że ja jestem naprawdę wierny podziwu, bo już dopiero co tam stworzyłem Instagrama, nie wiem, 2 tygodnie temu, a już jest 13 obserwujących, wiem, to coś powiem. <laughs> Co to jest niby fajnego, 13 obserwujących, ale stworzyłem sobie nowego Instagrama i naprawdę dziękuję wam, że wchodzicie na mojego Instagrama, bo po prostu stworzyłem sobie nowego, bo mam nowy telefon i nowa jakość jest na kanale. To mam nadzieję, że taki vlog wam się spodoba. Ja nie kończę, tylko po prostu polecam zawieść łapeczkę w górę, bo to będzie bardzo motywowało. I widzimy się już za chwilę. Ja wam powiem, że tak sobie pomyślałem i ten, że może stworzę jakąś grupę na Facebooku, tak może pomyślę nad jakąś grupeczką na Facebooku. Już jedną nazwę dla grupy dla widzów mam. Do jak stworzę, to tam dam link w opisie do tej grupy, tak dam link w opisie do tej grupy, postaram się dać. I wam powiem, że ten vlog będzie miał jeszcze jedno dodatkowe, po prostu postaram się jedno dodatkowe ujęcie się nagrać, takie jedno dodatkowe, te będzie te początkowe, po prostu ten klip będzie trwał 4 minuty.
A następny będzie tak trwał, nie wiem, z minutę, bo pokażę wam naprawdę, jak te pięknie wygląda normalnie te pola, jak widzicie tutaj to tak fajnie wygląda. Teraz tutaj sobie zrobię miniaturkę, bo naprawdę bardzo fajnie wygląda. No to co, widzimy się już tak za chwilę.
A few moments later.